Witajcie w streszczeniu 13 tomu Chainsaw Mana. Yoru jest wściekła, nie może przyjąć do wiadomości, że została uratowana przez Chainsaw Mana. Asa mówi jej, by się uciszyła, bo próbuje spać, po czym pyta Yoru, dlaczego nienawidzi Chainsaw Mana. Yoru odpowiada, że walczyła z nim dawno temu, ale Chainsaw Man zawsze wstaje, nieważne ile razy się go pokona, więc z nim przegrała. Chainsaw Man pożarł kawałek Yoru, co ją mocno osłabiło. Z tego powodu od czasu wojny światowej nie wybuchła ani jedna wojna. Wojna przeniosła się w pełni do gier oraz filmów, przez co strach spowodowany wojną spadł jeszcze bardziej, osłabiając Yoru. W tym tempie wszyscy zapomną o wojnie, a to wszystko wina Chainsaw Mana. Asa pyta, czy Yoru boi się zapomnienia. Yoru zasypia, przez co nie odpowiada. Po chwili Asa również zasypia, mówiąc w myślach: przez długi czas nie ruszyłaby mnie moja własna śmierć, ale teraz cieszę się, że żyję. Dziękuję, Chainsawmanie. Przenosimy się do Denjiego, który robi za krzesło jednej z dziewczyn. Nagle do Denjiego podchodzi jeden z uczniów, który mówi, że pewien wysoki, przystojny uczeń chce rozmawiać z Denjim. Jest to Yoshida. Denji mówi mu, by przestał go stalkować. Yoshida pyta go, dlaczego tamta dziewczyna na nim siedziała. Denji odpowiada, że za 10 jenów robi za krzesło na 10 minut. Jeśli nie wróci do niej za 30 sekund, będzie musiał zwrócić jej pieniądze. Yoshida podaje Denjiemu jego legitymację szkolną, mówiąc, że wypadła mu, gdy walczył z diabłem Karoluchów. Yoshida wie, że Denji specjalnie upuścił ją na miejscu. Denji pyta, co mu do tego? Yoshida odpowiada, że jego celem jest spokojne życie Denjiego. Jeżeli będzie do tego zmuszony, użyje siły, by powstrzymać Denjiego przed zmarnowaniem go. Denji mówi, że niech tylko spróbuje, a będzie martwy. Oraz mówi, że wraca do bycia krzesłem. Yoshida mówi, żeby został, zapłaci mu. Denji mówi, że nie pozwoli facetowi siedzieć na nim. Yoshida wyciąga 1000 jenów. Yoshida siada na Denjim oraz mówi, że jest całkiem wygodny. Spokojnie mógłby pobierać 100 jenów za usługę. Denji mówi, że ujawni, że jest Chainsaw Manem. Nieważne co. Yoshida pyta go, czy to tylko dlatego, że chce mieć dziewczynę? Denji odpowiada, że tak. Na co Yoshida proponuje, że pomoże mu ją zdobyć. Jeżeli Denji będzie miał jakiekolwiek zachcianki, w których Yoshida może pomóc, niech da mu znać. Denji się zgadza. Yoshida pyta Denjiego, jakie są w jego typie. Denji odpowiada, że takie, które desperacko poszukują chłopaka. Denji i Yoshida idą na dach szkoły, gdzie spotykają Asę. Asa pyta ich, dlaczego jedzą w tym miejscu. Yoshida odpowiada, że postanowili zjeść na zewnątrz, ponieważ w środku jest zbyt tłoczno. Oraz Yoshida pyta Asę, gdzie jest Yuko? Asa odpowiada, że nie ma jej w szkole z powodu ciężkich obrażeń. Yoshida pyta Asę, czy to prawda, że uratował ich Chainsaw Man. Asa odpowiada, że tak. Yoshida przedstawia Asie Denjiego jako wielkiego fana Chainsaw Mana. Denji pyta Asę, czy lubi Chainsaw Mana. Asa odpowiada, że nienawidziła go, ale teraz jest jej raczej obojętny.
Denji pyta, dlaczego go nienawidziła. Asa pyta Yoshidę, czy na pewno może to powiedzieć w obecności wielkiego fana Chainsawmana. Yoshida mówi, że tak. Denji zniesie wszystko. Asa mówi, że ciało oraz ubrania Chainsawmana zawsze są pokryte krwią, jest po prostu brudny. Denji odpowiada, że przecież może się kąpać. Asa mówi, że dodatkowo z jego głowy wystaje piła, co sprawia, że wygląda jak idiota bez mózgu. Denji mówi, że Chainsaw Man używa mózgu i to często. Asa mówi, że Chainsaw Man ratuje tylko kobiety, jest rażąco horny i to jest odrażające. Denji mówi, że Chainsaw Man ma czyste serce. Asa mówi, że skąd wie, przecież nie jest nim. Oraz dodaje, że wiele osób widziało Chainsawmana zjadającego koty oraz psy. Denji mówi, że Chainsaw Man nigdy nie zjadłby kota ani psa. Asa dodaje, że Chainsaw Man może jeść również ludzi, w końcu jest diabłem. Denji zaprzecza temu, po czym dodaje, że może raz coś się takiego zdarzyło. Asa pyta, skąd może to wiedzieć? I dodaje, że fani Chainsawmana stoją za nim murem, nieważne co. Denji mówi, że Chainsaw Man robi co w jego mocy. Asa znowu pyta, skąd wie? Denji w końcu to powie. Wiem, ponieważ ja jestem Chainsawmanem. Wiem dokładnie, co Chainsaw Man myśli, ponieważ nim jestem. Rozumiesz? Asa spogląda na Denjiego i nazywa go przegrywem oraz odchodzi. Yoshida mówi, że nikt mu teraz nie uwierzy. Gdy Asa schodzi po schodach, Yoru pyta ją, co ona odwala. Denji właśnie powiedział, że jest Chainsawmanem. Asa zwraca uwagę Yoru, że nie należy do najbystrzejszych. Chainsaw Man nie ujawniłby się w ten sposób, miałby niezły problem, gdyby jego tożsamość wyciekła. Powiedział, że jest jego fanem, nawet nosił koszulkę z jego logiem. To byłoby głupie, gdyby to był on. Yoru mówi, że nie jest głupia. Asa mówi, że okej, nie jest. Po lekcjach Yoru chce wyruszyć na polowanie na diabły. W końcu kończy im się czas. Asa mówi, że nie, bo idzie odwiedzić Yuko. Yoru mówi, że jak nie będzie współpracować, będzie zmuszona ją wyeliminować. I pyta Asę sarkastycznie, czy w ogóle zastanawiała się o jak załatwić Chainsawmana. Asa mówi, że sam się pokaże, jeśli przyprowadzą diabła do szkoły. Yoru mówi, że to całkiem dobry pomysł, tylko jak go sprowadzić do szkoły? Asa zostawia zamyśloną Yoru i idzie odwiedzić Yuko. Przenosimy się do domu Yuko. Yuko nazywa Asę Chainsaw Woman. W końcu uratowała ją przed diabłem. Asa niezbyt wie, co odpowiedzieć, więc mówi, że przyniosła napoje. Yuko nie musi robić nic poza opalaniem się. Stąd zachód słońca wygląda pięknie oraz każe Asie usiąść. Nagle zapada cisza. Asa mówi, że nie może znieść niezręcznej ciszy, ale nie wie, co mówić w takich momentach. Yuko mówi, że też nie wie. W końcu również nigdy nie miała przyjaciół. Asa mówi, czy sobie żartuje? Wydaje się być osobą, która na pewno ma ich wielu. Yuko mówi, że jest sporo osób w klasie, z którymi rozmawia, ale tylko Asa przyszła sprawdzić, jak się czuje. Po czym mówi, że w takich momentach powinny się podzielić swoimi najmroczniejszymi sekretami. Przynajmniej tak przeczytała w pewnej książce. Asa się zastanawia i mówi, że ma dużo sekretów, ale o jednym z nich może powiedzieć. Asa opowiada, że w pierwszej klasie posiusiała się w trakcie lekcji, skłamała, mówiąc, że to picie się jej wylało. Na szczęście klasa była na tyle dobra, by dalej się z nią bawić. Yuko wybucha śmiechem. Asa mówi, że nadal podczas kąpieli krzyczy pod wodą, gdy sobie o tym przypomina. Yuko nadal się śmieje, narzekając na ból nogi. Asa pyta, czy wszystko ok?
Yuko nadal się śmieje, mówiąc, że nie może mówić ludziom o takich rzeczach. Asa myślała, że miały się podzielić swoimi najmroczniejszymi sekretami. Yuko mówi, że po tej historii musi się podzielić czymś wielkim. Każe Asie obiecać, że nikomu nie powie. Asa obiecuje. Yuko mówi, że wczoraj zabiła człowieka. Asa pyta, dlaczego? Yuko odpowiada, że był hazardzistą i przewalał całe pieniądze w kasynie, mimo że był na zasiłku. Potem zapada cisza. Do naszych bohaterek macha starszy pan z psem, pytając Yuko, czy to jej przyjaciółka. Yuko odpowiada, że tak. Starszy pan każe im się dobrze bawić, póki są jeszcze młode. Yuko mówi Asie, że to pan Asada, czasami przynosi jej jedzenie. Asa pyta Yuko, czy żartowała wcześniej. Yuko pyta, czy chce sprawdzić, zwłoki nadal znajdują się na podwórku. Okej, skoro podzieliliśmy się sekretami, jesteśmy najlepszymi psiapsi. Yuko mówi Asie, że nikomu nie powie o jej sekrecie oraz o tym, że zabiła nauczyciela i przewodniczącą, ani o istnieniu Yoru. Yuko mówi, że wczoraj zawarła pakt z diabłem sprawiedliwości. Teraz może czytać w myślach. Jest to dla niej idealna umiejętność, jako że nie jest w stanie zrozumieć ludzi. Asa pyta Yuko, czy nieautoryzowane pakty nie są przypadkiem nielegalne? Oraz pyta Yuko, dlaczego zawarła z nim pakt. Yuko mówi, że takie pakty są okej, jeśli są zawarte w imię sprawiedliwości. Yuko zawarła ten pakt, by uratować Asę. Zamierzam rozwiązać twój problem z nękaniem. Nie przychodź jutro do szkoły. Przenosimy się do ciemnej uliczki. Asa mówi Yoru, że to jej wina. Przez nią Yuko zawarła ten pakt. Asa zastanawia się, w jaki sposób Yuko zamierza rozprawić się z jej prześladowcami. Yoru pyta Asę, czemu się jeszcze nad tym zastanawia. Po co pyta? Dobrze wie, co zamierza zrobić. Zamierza zabić jej prześladowców. Asa mówi, że musi ją powstrzymać. Yoru pyta, jak? Asa odpowiada, że porozmawia z nią. Yoru przejmuje kontrolę oraz mówi, że nie będzie żadnego rozmawiania. Jutro zabiją Yuko. Ich celem jest zabicie Chainsawmana, a to będzie idealna okazja, by go wywabić. Nawet jeśli się nie pojawi, to dzięki niej mogą się dostać do kółka łowców. Poza tym nie mogą pozwolić żyć komuś, kto wie o istnieniu Yoru. Dopóki Yuko nie zginie, Yoru kontroluje ciało. Yuko spala ciało swojej ofiary. Asa wkrótce się ocale. Zabije wszystkich złoczyńców, tak jak Chainsaw Man. Następnego dnia Yuko idzie do szkoły. Na miejscu spotyka Yoru. Yuko mówi: miło cię poznać, Yoru. O, widzę, a więc taki jest powód, dla którego chcesz mnie wyeliminować. Jestem zdziwiona, że Chainsaw Man chodzi do tej szkoły. To trochę zawodząca informacja. Obecność Chainsawmana nie zapobiegnie gnębieniu. W końcu zabija tylko diabły. Zejdź mi z drogi, Yoru. Możemy zawalczyć, gdy wykonam swoje zadanie. Yoru mówi, że Yuko zamierza uciec od razu po rozprawieniu się z prześladowcami. W końcu ten incydent sprawi, że pojawią się łowcy. Yuko mówi, że Yoru nie ma z nią szans. Może czytać jej w myślach. Yoru mówi, że skoro tak, to niech ją pokona. Wtedy Asa również zginie. Yuko mówi, lubię Asę, ale ciebie nienawidzę. Po czym transformuje się w diabła sprawiedliwości i atakuje Yoru. Yoru blokuje atak kataną i odcina kończynę Yuko. Yuko wydłuża jedną ze swoich kończyn, atakując Yoru zza pleców. Uczniowie są przerażeni. Na terenie szkoły pojawił się groźny diabeł. Prosimy o ewakuację. Yuko znajduje grupkę uczniów i pyta, kto wybrudził buty Asy kurczakiem. Nikt nie odpowiada, ale Yuko widzi, kto to zrobił. Yoru tworzy włócznię z ołówka. Yuko ją łapie. Yoru mówi, że może tworzyć broń tylko z ołówków. Yuko rzuca włócznią łówkiem w jedną z uczennic oraz zabija jedną swoim odnóżem. Na miejscu pojawia się jeden z łowców, który staje naprzeciw Yuko. Nazywa się Seigi Akoku, należy do kółka łowców diabłów i zamierza kupić czas przed przybyciem prawdziwych łowców. Yuko atakuje go, Akoku się broni oraz uderza Yuko w brzuch. Yoru rzuca w Yuko włócznią łówkiem, Yuko go łapie. W tym momencie strzała przebija rękę Yuko. Furio strzelił do niej z kuszy. Yuko atakuje Furio. Jej kończyna została pocięta przez jedną z łowczyń. Wszyscy okładają Yuko. Yoru prosi, by przeżyła do momentu przybycia Chainsawmana. Yuko mówi, by się nie martwiła. Nie zamierza zabijać niewinnych, tylko tych, którzy się nad nią znęcają. Yuko zabija Furio oraz pozbawia oka Akaku, a trzecią łowczynię odrzuca. Yuko mówi Yoru, by była grzeczna, zna każdy jej ruch, wie, że ukryła w każdej z klas broń, ma również bronię w korytarzach. Zastawiła również pułapki w łazience oraz na dziedzińcu. Nawet teraz Yoru myśli o tym, jak zmienić nogę Yuko w broń. Yoru mówi, że ma jeszcze jeden plan. Pozostawić wszystko w rękach Asy. Asa odzyskuje kontrolę oraz mówi, że Yuko zabiła wielu ludzi. Yuko mówi, że tylko 4, może 5. Palniak zabił ponad milion. W dodatku Yuko zabija tylko złych. Asa mówi, że nie musi tego robić oraz pyta Yoru, jak tworzyć bronię. Yoru wątpi, by Asa była w stanie stworzyć silną broń, ale mówi, by dotknęła czegoś, co do niej należy i nadała temu imię. Asa zmienia swój mundurek, super silny miecz oraz mówi Yuko, że sama rozwiąże problem prześladowań, niech nie wchodzi jej w drogę, inaczej zginie. Yuko mówi, że jeśli zabije prześladowców, inni prześladowcy w Japonii będą się jej bać i przestaną to robić. W ten sposób może polepszyć świat, a zarazem zostać symbolem sprawiedliwości, tak jak Chainsaw Man. Asa pyta, co Chainsaw Man ma do tego? Czy Yuko w ogóle się słyszy? Yoru pyta Yuko, co oferowała w zamian za ten pakt. Yuko mówi, że nic, tylko zyskała. Gdy zawarła ten pakt, otrzymała lśniące serce pełne sprawiedliwości. Yuko zaczyna odchodzić, musi dorwać jeszcze jedną osobę oraz każe Asie się ubrać. Asa atakuje ją z zamiarem odcięcia jej nogi. Yuko ją obezwładnia, ale jednak nie. Asie udało się przeciąć Yuko na drobne kawałki. Yoru mówi, że jest zaskoczona. Bronie, które tworzyła z ludzi, zawsze były przeciętne. Asa mówi, że ten mundurek kupiła jej mama, zanim zginęła. Asa spogląda na pozostałości Yuko i wspomina Kokepiego. Yuko jeszcze żyje. Asa każe jej nie umierać. Tajemnicza dziewczyna pyta Asę, czy mają uratować. Asa mówi, że tak. Wszystko dla mojej młodszej siostry. Asa nie wie, o co chodzi. Na miejsce przybywają łowcy. Nagle ciało Yuko się powiększa. Yuko zaczyna zabijać wszystkich, po czym dostrzega Asę. Od razu się do niej zbliża, by upewnić się, czy wszystko w porządku. Yuko łapie losową dziewczynę i pyta, czy to ona to zrobiła? Na miejscu pojawia się Denji, który zgrywa bohatera. Yuko go atakuje. Denji się transformuje. Yuko jest zaskoczona. Broni się przed Denjim, ale nie może go trafić. Nie jest w stanie czytać jego myśli. W trakcie walki nie myśli o walce, tylko o tym, jak ujawnić swoją tożsamość. Asa wstaje, ale Yoru przejmuje kontrolę. Tworzy miecz z nogi Yuko i pyta Chainsawmana, Czy ją pamięta? Denji oblokuje Yoru, ale chyba jej nie kojarzy, po czym zwraca uwagę na dziewczynę, którą uratował. Dziewczyna się go boi. Denji wie, że jest to jego szansa. Mówi jej, że nie je ludzi, ponieważ jest człowiekiem. Może pokazać swoją twarz, by jej to udowodnić. Zza pleców atakuje go Yoru. Yoshida ratuje Denjiego diabłem ośmiornic. Yoru zauważa, że zniknął. Czy to znaczy, że nie jest warta jego czasu? Po czym się wkurza. Yoshida mówi Denjiemu, że jest beznadziejny. Mówi, że powstrzyma go nawet siłą. Tutaj mamy zlepek rozmów losowych ludzi. Podobno 4 uczniów z drugiej klasy zginęło. Mówią, że Yuko zmieniła się w diabła. Yuko była gnębiona w gimnazjum. Pewnie dlatego zawarła pakt. Słabi mentalnie dają się łatwo manipulować diabłom. Podobno Yuko zginęła. Do teraz jej nie odnaleziono. Asa biegnie drogą pełną martwych ptaków. Przed Asą znajduje się tylko ciemność. Asa budzi się i idzie po szklankę wody. Nagle dzwoni dzwonek do drzwi. To Yuko. Każe ona nie otwierać Asie. Yuko mówi, że zmieniła się w diabła i jak zobaczy Asę, może chcieć ją pożreć. Asa i tak otwiera. Asa pyta, czy chce ją zjeść. Yuko odpowiada, że troszeczkę, ale się odwraca. I mówi, że przyszła się pożegnać. Yuko ma dalekiego krewnego, który jest łowcą. Zamierza się do niego udać. Może istnieje sposób, by z powrotem stała się człowiekiem. Jeśli zostanie zabita jako diabeł, to nic, zasługuje. Asa przeprasza, że przez nią musiał zawrzeć pakt. Yuko mówi, że to nie przez nią. Chciała być po prostu jak Chainsaw Man. Może wtedy wszyscy zaczęliby ją lubić. Miała ukryte motywy, gdy pomogła Asie po raz pierwszy. Myślała, że jak jej pomoże, to zostaną przyjaciółkami. Yuko mówi, że jest najgorsza. Zabiła sąsiada oraz uczniów. Żadne z tych działań nie było sprawiedliwe. Odkąd zawarła pakt, słyszała wiele głosów, w których utonęła. Yuko atakuje Asę, ale ją puszcza i przeprasza. Yuko nie wie, czym się stała. Jako że Asa była jej jedyną przyjaciółką, chciała jej dać poprawne pożegnanie. Ale czy to naprawdę ona? Oraz ostrzega Asę, by nie zawierała paktu z Diabłem Sprawiedliwości. Znajduje się w szkole. Yuko odchodzi, ale Asa ją zatrzymuje i oddaje jej swoje buty. Yuko mówi, że nie trzeba. Asa mówi, że skoro tak, to niech je sprzeda albo wyrzuci. Asa i Yuko zaczynają się śmiać. Yuko przyjmuje buty i mówi, że pewnego dnia je zwróci. Po czym odchodzi. Na dachu jednego z budynków Yuko mówi, gdybym tylko była w stanie czytać w myślach ptaków. Yuko została zabita. Po cieniu wygląda na to, że przez Chainsawmana. Innego dnia w szkole Asa i Yoru znajdują szczątki miecza. Mówią, że był silny, a zarazem kruchy. Asa wspomina dziewczynę z wcześniej i mówi Yoru, że nazwał ją młodszą siostrą. Yoru nie wie, o kogo chodzi. Asa mówi w myślach, że tamta dziewczyna sprawiła, że Yuko urosła i nabrała na sile. Może ona jest diabłem sprawiedliwości? Nagle Asa ją spotyka w towarzystwie członków kółka łowców. Jeden chłopak przedstawia się jako przewodniczący kółka, Iseumi Haruka. Klub łowców stracił dwóch członków po tym ataku. Furio zginął, a dziewczyna, która tam walczyła kataną, wypisała się. A Hoku powiedział Haruce, że Asa walczyła lepiej od niego, dlatego Haruka chętnie ją przyjmie jako nowego członka. Nagle kontrolę przejmuje Yoru i pyta Harukę, czy Chainsaw Man należy do ich kółka i czy znają jego tożsamość? Haruka wybucha śmiechem i podwija koszulkę. Na klacie ma sznurek, taki jak Chainsaw Man. Yoru mówi, że musi już iść. W drodze powrotnej Asa pyta Yoru, czy to naprawdę Chainsaw Man. Yoru odpowiada, że sznurek to potwierdza. Asa zwraca uwagę, czy na pewno tak łatwo ujawniłby swoją tożsamość oraz pyta Yoru, dlaczego go nie zaatakowała. Yoru odpowiada, że nie dałoby rady, nawet Yuko, a co dopiero Chainsaw Manowi, ale to nie znaczy, że jest słaba. Po prostu potrzebuje silnych broni i każe Asie stworzyć jej jeszcze silniejszą broń. Asa się zgadza. Im szybciej pozbędzie się Yoru, tym lepiej. Dopóty Yoru będzie z nią połączona, Asa i ludzie dookoła niej będą nieszczęśliwi. Po czym mówi, że nawet jest w stanie zmienić człowieka w broń. Yoru to niezmiernie cieszy. Później Yoru mówi, że wcale nie musi używać człowieka. Wystarczy przedmiot, który jest dla niej ważny, ważniejszy niż mundurek. Do Asy podchodzi kotek, którego głaszcze. Yoru proponuje, by go przygarnęła i się do niego przywiązała. Asa odmawia, prędzej zabije człowieka niż kota. Jakiegoś na przykład kryminalistę albo kogoś, kto na to zasługuje. Yoru mówi, że to tak nie działa. Broń wymaga poczucia winy, ale Yoru wychodzi sugestią, niech znajdzie kogoś pomiędzy kotem a kryminalistą. Asa wybrała Denjiego, który zbiera pety, rozdrabnia je i robi z nich papierosy, które później sprzedaje bezdomnemu. Asa zauważa, że oszukuje bezdomnych, jest kimś pomiędzy kotem a kryminalistą, ale nie zasługuje na śmierć. Ale Asa nie ma wyboru. Yoru każe pomyśleć Asie o niezbędnym źle, które musi popełnić, by wyrwać się z tego koszmaru. Asa zagaduje Denjiego, pytając go, co robi. Denji odpowiada, że sprzedaje szlugi jako praca dorywcza. Asa pyta Denjiego, czy jest idiotą? Denji mówi, że nie ma czasu, na nią jest zajęty. Po czym Asa pyta, czy jutro też będzie zajęty. Denji mówi, że tak. Po czym Asa mówi, że jakby miał chwilę, to czy poszedłby z nią na randkę? Denji się zgadza. I tu kończymy tomik 13 i słyszymy się w tomiku 14. Do usłyszenia, see ya.